Proszę, połóż się albo usiądź wygodnie i poczuj swoje ciało. Poczuj jakość swojego ciała w tym momencie. Sprawdź, czy są w twoim ciele napięcia i jeżeli są, po prostu je obserwuj. Po prostu daj im przestrzeń. Zwyczajnie bądź z nimi. Być może masz w ciele inne doznania. Być może jakieś doznania odwracają twoją uwagę od mojego głosu, domagają się uwagi. Po prostu z nimi bądź. Daj im przestrzeń. Daj im siebie. I usiądź w takiej pozycji lub połóż się w takiej pozycji, by twój kręgosłup był prosty, ale byś mogła, mógł się zrelaksować, rozluźnić, tak by twoje ciało odpoczywało, tak by tworzyła się w nim przestrzeń na wszystko, czego doświadczasz, na wszystko, z czym jesteś. I teraz przekieruj uwagę na oddech. Poczuj, jak twój oddech wpływa do splotu słonecznego.
I przez chwilę skup się właśnie na tym miejscu, na miejscu splotu. Zobacz, co tam mieszka w tej chwili, jakie emocje, jakie doznania cielesne. A być może nic nie czujesz i to też jest w porządku. Przyjmij wszystko, wszystko, z czym jesteś, wszystko, co się pojawia. Po prostu bądź świadkiem, świadkinią i oddychaj w to miejsce, w miejsce splotu. Wpuszczaj w to miejsce życie. Oddech jest życiem. Jest najbardziej niezbędny. Jest czymś, bez czego nie możemy żyć. I teraz zobacz, jak z twojego splotu słonecznego wypływa złota nić, która schodzi w dół twojego ciała, przechodząc przez brzuch i czakrę sakralną i przechodząc przez podstawę twojego kręgosłupa, przez twój korzeń i jak płynie w dół do ziemi. Zobacz, jak ta złota nić przebija się przez warstwę ziemi i jak schodzi coraz głębiej i głębiej, coraz głębiej i głębiej, swobodnie i dochodzi aż do samego serca Matki Ziemi, do pulsującego serca, do jej esencji. I twoja nić, dotykając tego serca, zaczyna się napełniać energią ziemi. Być może ta energia ma jakiś kolor, I ta energia zaczyna wpływać w Twoją złotą nić i zaczyna płynąć do góry, przechodząc przez kolejne warstwy, coraz wyżej i wyżej, coraz wyżej i wyżej, aż w końcu dotyka Twojego ciała, czakry podstawy i przechodzi przez Twoje ciało, przez Twój brzuch, splot słoneczny, aż do serca. I w sercu ta złota nić zamienia się w rozbłysk, w złoty, lśniący błysk światła, który napełnia Twoje serce ciepłem i miłością. I czujesz, jak to światło osadza Cię w tu i teraz. Jak to światło daje Ci oparcie, staje się bezpiecznym miejscem, Twoim świętym miejscem, Twoją ostoją, takim miejscem, z którego wyruszysz w podróż, a które zawsze pozostanie, utrzymując Cię i tuląc, jak ramiona matki. I teraz z tego miejsca zobacz siebie na ścieżce leśnej w letni dzień, który jest idealnym dniem. Temperatura jest taka, jaką lubisz. Gdzieś w oddali słyszysz dzięcioła. Widzisz wokół kwiaty. Słyszysz, jak pękają gałązki pod twoimi stopami. Czasami idziesz przez bardzo miękki mech.
Jest ci dobrze. A jednocześnie widzisz, że kończy się ten dzień, że za chwilę zapadnie zmrok. I wiesz, że czeka cię coś ważnego, że idziesz na jakieś ważne spotkanie, być może ceremonię, na spotkanie, które może zmienić wszystko. Czujesz ekscytację, czujesz radość. I jest coraz ciemniej i w oddali widzisz płonący ogień. I wiesz, że ten ogień czeka tam na ciebie, że to jest twój ogień. Ten ogień zapłonął dla ciebie, więc idziesz w kierunku tego ognia. Ten ogień jest na polanie leśnej. Kiedy do niego dochodzisz, jest już zupełnie ciemno. Na niebie widzisz gwiazdy, widzisz różne konstelacje, które znasz i których nie znasz. I czujesz, jak jesteś połączona, połączony z całym istnieniem. Tak naprawdę czujesz blask tych gwiazd na sobie. Masz wrażenie, jakby gwiazdy cię całowały, jakby dotykały twojej istoty. Siadasz przy ogniu i zaczynasz spokojnie oddychać, wpatrując się w płomienie. I na chwilę znika wszystko wokół, jest tylko ten ogień i jesteś tylko ty. Tak jakbyście byli jedynymi istotami w tym wszechświecie, ty i ogień. I im dłużej wpatrujesz się w ten ogień, tym wyraźniej widzisz, że po drugiej stronie ktoś stoi.
Stoi tam wiele osób i te postaci stają się coraz bardziej wyraźne. Coraz wyraźniej widzisz sylwetki i uświadamiasz sobie, że są to twoi przodkowie i przodkinie i że przyszliście tutaj, aby odprawić rytuał oczyszczania. Oczyszczania się ze wszystkiego, co już wam nie służy, ze wszystkiego, co przeszkadza wam żyć, ze wszystkiego, co jest trudne, co ciąży, co jest jak kamień w sercu. I widzisz, jak twoi przodkowie zaczynają zdejmować z siebie swoje traumy i wrzucać je do ognia. I widzisz, jak po kolei podchodzą do tego ognia i wyrzucają z siebie swoje lęki, trudne przekonania, koszmary, które nieśli od wielu pokoleń. Wszystko to, co jest w ich ciałach, zaklęte w ich ciałach, wszystko to, co nie pozwala im pójść do przodu. I widzisz, jak wrzucają to do ognia. Być może są to jakieś kształty geometryczne, być może przedmioty, które symbolizują różne traumy. Być może są to jakieś ostre przedmioty. Widzisz, jak to wszystko wpada do ognia i ogień to wszystko trawi, bo ten ogień zapłonął właśnie po to, żeby teraz oczyścić twój ród, żeby oczyścić ciebie z tego wszystkiego, co nie pozwala ci być w pełni, w pełni spokoju, w pełni połączenia ze sobą, ze źródłem, z pełnią siebie. I widzisz swoich przodków i swoje przodkinie po kolei wrzucających swoje traumy do ogniska.
i najróżniejsze przekonania. Być może są to lęki związane z głodem. Być może jest to przerażenie, że stracą dom, że stracą dzieci, że stracą rodziców. I za każdym razem, kiedy kolejny przodek podchodzi do ognia i wyrzuca wszystkie traumy, czujesz, jak staje za tobą, za twoimi plecami, już czysty, już oczyszczona. I teraz doświadczaj tego, jak twoi przodkowie oczyszczają się ze wszelkich zapisów w swoim ciele, w swoich kościach, we krwi, z tych zapisów, które im nie służą, które tobie nie służą, bo przecież jesteś swoimi przodkami. Przecież masz ich oczy, ich dłonie, ich stopy, ich doświadczenia i ich traumy, których teraz się pozbywacie, które teraz oczyszczacie w tym świętym ogniu na pięknej leśnej polanie. Czuj, co się dzieje w twoim ciele. Za każdym razem, kiedy twój przodek, przodkini podchodzi do ognia i zdejmuje z siebie warstwę doświadczeń. Być może jest to jakaś maź, być może są to stare ubrania, może ścięte włosy. To wszystko płonie w ogniu. To wszystko jest oczyszczane, a ty czujesz coraz większą moc. Czujesz, jak stoi za tobą twój ród. Coraz więcej osób, coraz więcej osób stoi za tobą. A ty czujesz swoje ciało. Być może zechcesz poruszyć swoim ciałem, uwalniając te rzeczy z siebie. To wszystko, co ci nie służy. Podążaj za swoim ciałem. Podążaj za swoim oddechem i oczyszczaj się.
Być może też chcesz wyciągnąć ze swojego ciała jakieś rzeczy i wrzucić do ognia. Być może są to kajdany albo jakieś sznury. Być może są to druty. Zdejmuj to wszystko i pozwól, by ogień to strawił, przetransformował, przemienił. I widzisz, że coraz więcej przodków jest za tobą, że wszyscy, którzy stali wcześniej po drugiej stronie ognia, teraz już są za tobą. I widzisz, jak ogień przygasa i mieni się różnymi kolorami. Jest tam błękit i żółty, i pomarańczowy, i czerwień, i fiolet. I widzisz, że wszystko, co wrzuciliście do tego ognia, zamienia się w popiół. I nagle czujesz krople deszczu na swoim ciele. I kolejną kroplę. I kolejną. I kolejną. I czujesz, jak pada na ciebie deszczyk. Cudowny letni deszcz, który oczyszcza to wszystko, co być może jeszcze zostało w twoim ciele. Czujesz, jak ten deszcz przenika do każdej komórki twojego ciała, obmywając cię, wypłukując, oczyszczając.
Wszelki kurz, wszelki popiół spływa z ciebie do ziemi. Ognisko dogasa. Czujesz zapach tego deszczu. Czujesz, jak jest ci lekko i swobodnie. Czujesz przestrzeń w swoim ciele. Coraz więcej przestrzeni. A jednocześnie zauważasz, że nie wiadomo kiedy minęła cała noc i że nagle znajdujesz się na otwartej przestrzeni, na łące, na łące pełnej kwiatów. Wstajesz i zaczynasz iść w kierunku wschodu. Chociaż nie widać jeszcze słońca, to dokładnie wiesz, gdzie jest wschód. Ptaki znowu budzą się do życia. I w pewnym momencie coś cię zatrzymuje. I dokładnie wtedy na horyzoncie widzisz wstające słońce i jego pierwszy promień trafia prosto do twojego splotu słonecznego. I czujesz, jak ogrzewa twój splot słoneczny, jak rozświetla twój splot słoneczny, a jednocześnie całe twoje ciało. Słońce na horyzoncie wschodzi i masz poczucie, jakbyś ty też wschodziła, jakbyś wschodził, jakbyś stawała się słońcem, jakby budziło się twoje wewnętrzne światło, twoja moc, wolność, jasność. To światło wypełnia cię coraz bardziej. Czujesz się pełnią, wiesz, że masz za sobą cały ród, teraz niosący dary, z których możesz korzystać, dzięki którym możesz kreować, możesz tkać rzeczywistość.
dzięki którym możesz tak wiele. I w tym poczuciu mocy, odnowienia, lekkości, miłości i spokoju zaczynasz iść ścieżką, która prowadzi z powrotem do Twojego serca. Idziesz dumnie, z podniesioną głową, bo wiesz, że jesteś pięknem, że jesteś miłością i że możesz wszystko, że możesz przetrwać wszystko, bo masz tak ogromne wsparcie, tak wielką przestrzeń wypełnioną Twoimi przodkami, przodkiniami, pośród których są uzdrowiciele, szamani, mędrcy, bajarze, wiedzący, artyści. To nieskończony zasób, z którego możesz korzystać. Pradawne źródło, którego jesteś częścią. Możesz położyć dłonie na swoim sercu i wziąć głębszy wdech. I jeszcze jeden głębszy wdech, przywracający cię do ciała fizycznego, do czucia tej rzeczywistości. I na kolejnym wdechu możesz zacząć poruszać palcami u rąk i u stóp. Możesz zacząć poruszać ciałem. Być może zechcesz się przeciągnąć.
I kiedy będziesz gotowa, gotowy, w swoim tempie powoli otwórz oczy, powracając do magii tej rzeczywistości, w której jesteśmy, rzeczywistości przejawionej, rzeczywistości widzialnej, która jest trochę jak skóra. Pod nią kryje się tyle światów. Pamiętaj o swoim pięknie i o mocy, i o tym, że zawsze jesteś bezpieczna, bezpieczny w swoim sercu.